Daria Syta po tygodniach domysłów potwierdziła w sprawie Tańca z Gwiazdami. W komentarzach poruszenie. Uwielbiana przez widzów tancerka Daria Syta ogłosiła, że weźmie udział w kolejnej, siedemnaście edycji Tańca z Gwiazdami. Pod wpisem aż zaroiło się od radosnych komentarzy fanów programu Polsatu. Daria Syta pojawiła się już w trzech edycjach Tańca z Gwiazdami. W pierwszej z nich prowadziła aktora Macieja Musiała, którego tanecznym krokiem doprowadziła do czwartego miejsca. Jesienią dwa tysiące dwudziestego czwartego roku Daria partnerowała kolejnemu aktorowi. Wówczas pod swoje skrzydła wzięła Rafała Zawieruchę, z którym uplasowała się na szóstym miejscu. W ostatniej edycji jej partnerem był Tomasz Wolny, z którym odpadła tuż przed finałem. Daria Syta oficjalnie potwierdziła krążące doniesienia w sprawie Tańca z Gwiazdami. Teraz już oficjalnie wiadomo, że Daria Syta pojawi się w kolejnej, siedemnaście edycji Tańca z Gwiazdami. Tancerka przekazała wieści w swoich mediach społecznościowych. Wracam. Z wdzięcznością, ekscytacją i miłością do tańca. Do zobaczenia w nowym sezonie Tańca Gwiazdami, obwieściła radośnie Syta. W komentarzach do wpisu zapanowała ogromna radość. No bez ciebie nie wyobrażam sobie Tańca z Gwiazdami. Mega się cieszę, trzymam kciuki, ty wiesz, moja ulubiona tancerka. Czekamy wykrzyknik przecinek ale super. Będę ci kibicowała w następnej edycji, czytamy. Taniec z Gwiazdami nadchodzili wielkimi krokami. Darii Sytej dobrze wiedzie się nie tylko w życiu zawodowym, ale także prywatnym. Tancerka od dawna związana jest z siatkarzem Igorem Grobelnym. Para często pokazuje się wspólnie na Instagramie i wspiera w swoich pasjach. Niedawno wspólnie zakupili mieszkanie w Warszawie, a kolejno się zaręczyli. Tymczasem siedemnaście edycja Tańca z Gwiazdami z dnia na dzień nabiera coraz więcej rumieńców. Przypomnijmy, że najnowsza odsłona programu wystartuje wraz z jesienną ramówką Polsatu. Na ten moment oficjalnie potwierdzono udział Ewy Minge, Mai Bohosiewicz, Tomasza Karolaka, Michała Czerneckiego, Wiktorii Gorodeckiej, Katarzyny Zillmann, Barbary Bursztynowicz, Maurycego Popiela, Lanberry, Aleksandra Sikory i Marcina Rogacewicza.